Siostrą i trafiłam do więzienia. Laura, za co siedzisz?
Bo to tylko gra, wiesz.
No ja wiem, ale za co?
Za to, że gram w tą grę.
Ja też. Ale dobre nam jedzenie dają. Jakieś płatki, które ja jem na co dzień.
Dobra, zaczynamy.
No i lejsy, które ja lubię.
Mamy na... O, zobacz, tajne przejście.
No. I belek.
O, level
A, woda!
poziom pierwszy. Podziemny. Oj.
Ble. Ja prawie tego wcale nie dotykałam.
O, patrz.
Co?
Musimy tam pójść?
No raczej. Tam jest klaun. Przyjdziesz tu i będzie klaun. Tak był. Widzicie? Jest.
Nie.
Ten brzydki klaun. A coś się pali.
Tam jest balonik.
I klaun. Checkpoint. Wygląda na to, że jesteśmy za głęboko.
No ja nie umiem tam doskoczyć.
Teraz jesteśmy w umyśle.
Czym?
W umyśle. Tak było napisane.
To pewnie to jest błąd tłumacza, bo ten Robloxowy bardzo często się myli.
Aha.
Pewnie chodziło im o ta podziemie.
No pewnie tak. Przywaliłam jakąś babę, która wygląda tak jak ty.
Ha.
I spadła. Na checkpoincie.
<laughs>
Czemu? Mi tutaj ludek nie skacze.
No ej, ja nawet nie zdążyłam podskoczyć.
Gdzie ty?
Już daleko.
A, ale to nie jest wyścig. Mówię od razu.
Wiem, nie jestem aż tak daleko, stoić dalej.
O, jestem w kolejnym.
A, i spadłam.
O co w nim chodzi?
Musisz przeskakiwać przez te rury.
To ty?
No, tak można. Można tak powiedzieć.
No ta druga jest mega ciężka.
To jest praktycznie niemożliwe.
Ta druga.
Jest jeszcze druga jakaś?
Bo jest... No jeju, mi on nie skacze. Ona cię przyciąga.
No ej, to jest... No to jest trochę nie fair, bo bardzo rzadko się tego dotyka, nie? A to i tak ci zalicza.
Przeskoczyłam.
No a też to
Przeskoczyłam. Przeskoczyłam. I ostatnia. Przedostatnia jestem. I hop! Zrobiłam! Widzicie? Widzowie widzą, nie oszukuję. Wow! Mamy strutkową lawę. Jest tutaj gorąco. Za pierwszym razem. Eno, spójrzcie. Po tej lawie, do tej lawy nie mogłam wejść, a przecież tutaj spływa lawa i do tej mogę. O co chodzi?
Drabina. Idziemy na górę. Na górę, na górę. No. Poziom drugi. Otwarte wentylacje. Nie czekam na ciebie.
Bardzo miłe.
Ja tam nie mogę wejść. Pójść. Nie, mnie nie przeportowało. No. Poziom drugi. Otwarte wentylacje. No wreszcie. No nie, no nie skaczę. Uff. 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 Też skaczę. O! Pozbagowało mi się przed sekundą. I nie leciałam. A wiem już, o co chodzi.
No weźcie. Ja tego nie dotykam, ja wam mówię, no serio, ja się dalej męczę z tym drugim state'em, no. Ja tego nie dotykam. No nie, byłam przed ostatnim. To jest niemożliwe.
Jestem! Ja jestem daleko.
A wiesz co? Raz już prawie mi się udało, a akurat wtedy musiało mi się ściąć wszystko.
Bokiem trzeba. Tutaj bokiem. I duże odstępy. Tle. To są pewnie zygi policjantów.
No na pewno.
Tak!
Nie mów takich rzeczy.
No dobra.
To są przecież ścieki.
No ja wiem. Z toksynami. Z toksycznymi rzeczami.
Zawsze te obby, które się z czegoś ucieka, z jakiegoś budynku albo właśnie z więzienia, są bardzo trudne.
Naprawdę?
No.
Ja jestem już mega daleko.
Są o wiele trudniejsze zazwyczaj od tych zwykłych, moim zdaniem.
Ja tego nie cierpię.
No, ja to uwielbiam. Gdyby zamiast tego to było, to już bym dawno to przeszła.
No ja wiem. Ale ten strój jest tak ładny. No nie przyznaj. No przyznaj. Ładny. Pomarańczowy strój.
Mega ładnie.
Ty, która jesteś na 10. stage'u versus ja, która jestem...
Jestem najdalej?
Versus ja, która jestem na 4.
To jest na pierwszym, muszę spojrzeć.
stage'u. Osoba, która ma 30, 36 stage.
Ja jestem dość daleko.
No. Tam są jeszcze jedna osoba, która ma 10, dwie osoby z 17, jedna osoba z 36.
A. Idę na górę. Ja utknęłam. Jestem. Jej. Co ten głupi gość do mnie mówi? Wygląda na to, że ten fan blokuje te wejście wentylacyjne. Fan.
Pewnie fan.
A co to fan?
To takie... Nie wiem, jak ci to powiedzieć. Uuu, no. Mówię ci, ten tłumacz Robloxowy nie zawsze dobrze.
Bo tutaj jest wyjście.
Albo tłumaczy, po prostu nie znamy tego słowa.
O! To jest podróba innego.
Albo to samo.
Nie, podróba. No bo w oryginalnym się wybierało, czy to ma być hard, czy easy.
Nie.
Tak.
Nie.
A ja oglądałam u innych.
No to oni wtedy myśleli, grasz w podróbę.
Aha, co oni mówią? Po angielsku. Ja w ogóle idę, bo ja wiem, gdzie trzeba iść.
Poza tym wiesz, ile jest takich...
Upewnij się, że nie obudzisz tego policjanta.
No bo ja w tą głupią grę nie gram.
Użyj tych budynków. To był chyba o to. Laura, czemu wyszłaś?
Pierwsze, wszystko mi się ścina. Po drugie, później jak raz zginę, to mi się strasznie długo wczytuje. No, po trzecie, to jest głupie, bo zawsze na ostatnim muszę zginąć.
Aha, to ja mam przechodzić to sama.
Tak.
Okej, widzowie, to nagrywam bez Laury. <laughs>
Ja sobie pogram w co innego. W moje ulubione obby, które ma 825 stage, a już jestem na 250.
Aha.
Nie, w sumie to na 280. Dawno w nie nie grałam. Z wielką radością je poprzechodzę.
Chyba trzeba przejść po tych krzesłach.
Serio?
Co?
Serio?
Bo mi nie powiedział po angielsku. No, ja nie znam angielskiego tak dobrze. Nie znam trochę, ale nie tak dobrze jak Laura. A Laura nie tak dobrze jak Anglicy.
Tak, nie umiem angielskiego tak mega dobrze, ale całkiem umiem sobie przetłumaczyć, jak chodzi o grę.
Tak.
No ale nie, wiadomo, nie umiem.
W ogóle na którym ja jestem?
Mi się wydaje, że praktycznie wszyscy, którzy grają w gry, to umieją coś z angielskiego, choćby z tych gier.
Gdzie ja wchodzę? Jestem na 12.
Serio? A ja na 271.
Tak. No ale ja nie gram w to, co ty.
<laughs> Teraz 272.
Laura!
Wiem, że nie grasz to tak. Ja i tak będę cię wkurzać.
No jeju, bo te krzesła są to nie fajne. No, te krzesła, co jest? Co jest tu? Jakieś dziwne rzeczy. No prawie, prawie, prawie. Przeszłam. Jest, jest, jest. Potrzebuję ten. No nie no.
Ola, ja pamiętam taki fajny obby, nie wiem, czy w końcu wróciliśmy. Był chyba ten mały wyścig z siostrą czy coś, albo jak nagrywałam, że to pierwszy raz obby. To były takie fajne obby, że jak się stanęło na laser, to nie zabierało ci całego HP, tylko trochę i to było bardzo fajne.
No.
Bo jak dotknąłeś lasera i szybko od niego odskoczyłeś, to miałeś jeszcze szansę pójść dalej, nie?
Aha.
Nie cofało się na początek.
Aha. No jak ja tego nie dotknęłam. Skip. Laura, tutaj skip stage kosztuje 35 robuxów.
No. No to dosyć dużo.
Nie dosyć, tylko mega dużo. Przeszłam. Nie dają Pepsi za darmo. No niestety.
Chciałabyś, prawda?
No. Nic za darmo. Wszystko za pieniądze. <laughs> Szybciej! Ile w ogóle to trwa? Hehehe.
Nie.
Jak długo?
Ile?
12 minut.
<laughs> Nawet nie zastosowałaś, co nie?
Bardzo szybko biegam. Ja wypijam tą kolej, czy co? O! Chipsy, chipsy. Ja chcę te czerwone z górnej półki.
Skąd bierzesz?
Mega.
Obby są chipsy?
W automacie.
Serio?
Mhm. A to tu próbowaliśmy wyjść. Aktywujcie podłogę laserową. No człowieku! To zbyt łatwe jest jak na mnie. O! Jest w takim innym, identycznym.
W ogóle śmieszne, Pola, w ogóle śmieszna historia, jak postanowiłyśmy nagrać ten filmik. Tak ja, Pola. Laura, a pomożesz wrzucić mi filmik? Wtedy ja, no ale jaki masz? I Pola mówi, no mam ten. A ja mówię, ten się nie nadaje. No to mam ten. Ja wtedy mówię, ten też się nie nadaje. No to wtedy Pola, musimy nagrać jakiś filmik.
Laura mówi wtedy, no to może na mój kanał.
I wtedy Pola stwierdza, że nie, że na jej kanał. I ja mówię, fakt, ty masz dopiero 4 filmiki, a ja mam 10.
No. No, no, no.
No dlatego.
I mówcie, czy wy lubicie, jak przechodzę obby.
No tak, bo praktycznie wszystkie odcinki u nas są z obby.
No.
Pola ma nawet serię gram w obby.
No.
Ja mam po prostu playlistę, ale nie mam jakichś serii. Chyba że mam, nie wiem. Nie pamiętam, ja zawsze jak wrzucam jakieś obby, to sobie... Zanim wrzucę jakiś odcinek, to sobie sprawdzę. Tak, mam taką playlistę, mam taką, no to... <clears throat> I numeruję te wszystkie.
Laura, kiedy nagrasz coś z mój świat?
Nigdy.
Czemu?
Bo ta seria jest niekontynuowana.
Czemu? Świat się usunął?
Nie.
Czy musiała się odinstalować?
Nie. Nie wiem, tak po prostu. Jakoś się stało.
Ale dużo osobom się ta seria podobała.
No, miała dosyć dużo wyświetleń, ale nie wiem.
No, ja odlatuję w kosmos. No to na tym zakończymy. Lecę do innego świata i na tym...
Na tym zakończymy.
O nie, czekaj, o nie, ta rakieta jest w jedną stronę, wycieczka na księżyc. No to na księżycu zakończymy.
No to chyba nagram kolejny odcinek, co Pola?
No, pewnie tak. <laughs> No to pa!
<laughs>